Jeśli pan woli, możemy się spotkać.
Tata rozmawia.
Ciemności.
Tomek?
Tak.
Ty kogoś masz?
Kasia.
Zazdrość.
Słuchaj, ale ja bardzo potrzebuję tego.
O, Tomuś, ciasteczko mi tam wpadło.
Gdzie? Czekaj, zaraz je wyciągnę językiem.
Namiętność.
A kobiety generalnie są takie, że zawsze się skupiają na tym, co nie wychodzi, a nie na tym, co wychodzi. Na przykład.
Ich związek jest bardzo emocjonalny. Kasia i Tomek. Jutro o dwudziestej w T V N. Pułapki przygotowane. Kto w nie wpadnie? Ewa Gawryluk i Krzysztof Ibisz.
Który z was rozebrałby się do naga?
Ale do zwycięstwa droga daleka. Muszą się sporo napracować.
Będę grała Marilyn Monroe.
Będą flirty.
Będę grała Charlie Chaplina.
Oj, będą niezłe żarty.
Jak łyse konie. Jutro o dwudziestej trzydzieści w T V N.
Zapraszamy!
Ruszamy na Hanoi.
Wojna w Wietnamie.
Trzymasz stery i grzejesz. Zdaj się na mnie.
Dwóch pilotów wykonuje niebezpieczną misję.
Żółtków tu od cholery. Chcę, by ta wojna się skończyła, bo najczęściej giniemy bez sensu.
Wracają do bazy, ale zamiast nagrody czeka ich sąd wojenny. Lot Intrudera. Jutro o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć w T V N. Pieniądze, władza i seks.
Musisz iść na moją randkę. Zadzwonię do niego. Ten facet to babożerca.
Niebezpieczne namiętności.
Jesteś winna.
Fantazje, do których boisz się przyznać.
W twoim życiu nigdy nikogo nie było i nigdy nikogo nie będzie.
Dzika orchidea. Jutro pięć minut po północy w T V N. Nie tylko orki i delfiny mogą zaprzyjaźniać się z ludźmi.
Harry, jesteś tam?
To będzie niespodzianka.
Tato, obudź się, patrz. Niech będzie André.
Ten samiec foki okazał się bardzo kontaktowy i niezmiernie polubił małą dziewczynkę. Świetna zabawa. Rytmiczny taniec. Cyrkowe sztuczki.
Historia foki, która pewnego dnia przypłynęła do wybrzeży Ameryki.
Billy.
André w niedzielę o czternastej dwadzieścia w T V N.
Podobno we dwoje można czynić cuda.
Czarodziejskie sztuczki pod okiem prawdziwego magika.
Czy czujesz się komikiem? Nie fruwaj, tylko biegnij!
Szalone emocje, mnóstwo radości i zabawy. Na zwycięzców czekają wspaniałe nagrody. A w jury Martyna Wojciechowska. We dwoje. W niedzielę o siedemnastej piętnaście w T V N.
Porozmawiajmy o kolorze mocnym jak wino i lekkim jak szept. Double Impact. Nowa luksusowa szminka z głębią koloru. Dzięki podwójnej ilości pigmentów i żelowej konsystencji ożywi barwę Twoich ust już za pierwszym pociągnięciem, zdumiewając lekkością i komfortem noszenia. Double Impact. Czysty kolor, czysta przyjemność. Skontaktuj się z konsultantką Avon.
Jak podaje ośrodek badań T N S O B O P, wśród leków na ból i gorączkę największym zaufaniem Polaków cieszy się A P A P. O skomentowanie tego faktu poprosiliśmy specjalistę.
To prawda, A P A P idealnie łączy skuteczność działania i bezpieczeństwo stosowania.
O wysokim poziomie bezpieczeństwa może świadczyć fakt, że Polacy uważają taki lek jak A P A P jako właściwe rozwiązanie na ból, nawet dla osób z nadciśnieniem, alergią lub chorobą wrzodową.
Dziękuję za wyczerpującą wypowiedź.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jednowarstwowa farba Dulux. Jeden raz i już.
Dlaczego Head and Shoulders jest numerem jeden w Polsce wśród szamponów przeciwłupieżowych? Może dlatego, że badania kliniczne wykonane przez ekspertów w wielu krajach dowodzą, że Head and Shoulders działa najskuteczniej. W przeciwieństwie do wielu szamponów przeciwłupieżowych, Head and Shoulders usuwa sto procent oznak łupieżu. Żaden szampon nie jest aż tak skuteczny. Potwierdzają to badania kliniczne. Head and Shoulders. Piękne włosy bez łupieżu.
Wielki konkurs. Podróż za jedną szminkę. Kup szminkę Double Impact u konsultantki Avon i wygraj dwuosobową wycieczkę do Paryża, elegancką walizkę lub zestaw kosmetyków firmy Avon.
Dla najprawdziwszych owocowych fanatyków Brando z sokami owocowymi. Brando, soczyście owocowe.
Pałac Buckingham? Nie, to Obi. Inspiracja dla Twojego domu. Drzwi zewnętrzne ocieplone wzmocnione osiemset dziewięćdziesiąt pięć. Skrzydło drzwiowe wewnętrzne dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć.
Wszystko w Obi.
Kukułka jest kukuku. A fistaszek stuk, stuk, stuk. I raczek też coś ma, co bardzo lubię ja. Pytacie, co to jest? Niezwykłe cza-cza-cza. Przyszła moda na Wawel. Zbierz trzy dowolne torebki po cukierkach lub trzydzieści papierków i wyślij na adres producenta. Do rozdania dziesięć tysięcy koszulek. Szczegóły na opakowaniach i w sklepach.
Bielszy uśmiech w siedem dni? Tak, z Blend-a-med White Strips. Stosuj paski White Strips dwa razy dziennie przez pół godziny przez siedem dni. Lśniąco biały uśmiech z paskami White Strips od Blend-a-med.
Pyszny kisiel z truskawkami. Słodka chwila. Chwila zapomnienia.
Trójkąt. Gdzie jest trójkąt?
Słodka chwila zawsze i wszędzie. Doktor Oetker. Przepis na sukces.
Spójrz na moją skórę. Żadnych widocznych niedoskonałości. Oto Pure Zone.
Odkryj nowość Pure Zone. Pierwszy program oczyszczający L'Oreal o długotrwałym działaniu w trzech krokach.
Świecąca skóra? To nie dla mnie. Zatkane pory. Bye bye. Niedoskonałości. Knockout.
Pure Zone głęboko oczyszcza, ściąga pory, zapobiega ponownemu przetłuszczaniu się skóry.
Sekret Pure Zone to czystość, która trwa. Sprawdź, moja skóra jest czysta i taka już pozostanie.
Nowość L'Oreal Paris. Program Pure Zone.
Ponieważ jesteś tego warta.
Skittles, spróbuj tęczy smaków. Odkryj nowe Skittles Wildberry.
Pułapki przygotowane. Kto w nie wpadnie? Ewa Gawryluk i Krzysztof Ibisz.
Który z was rozebrałby się do naga?
Ale do zwycięstwa droga daleka. Muszą się sporo napracować.
Będę grała Marilyn Monroe.
Będą flirty.
Będę grała Charlie Chaplina.
Oj, będą niezłe żarty.
Jak łyse konie. Jutro o dwudziestej trzydzieści w T V N.
Zapraszamy!
Od kogo można perfekcyjnie nauczyć się zawodu?
Brawo, wujku.
Od kogo czerpać wzorce postępowania?
Żadnego bum? Ani trach?
Tylko od starszych
Dziękujemy.
i doświadczonych kolegów. Akademia Policyjna. W niedzielę o szesnastej piętnaście w T V N.
Podobno we dwoje można czynić cuda.
Czarodziejskie sztuczki pod okiem prawdziwego magika.
Czy czujesz się komikiem? Nie fruwaj, tylko biegnij!
Szalone emocje, mnóstwo radości i zabawy. Na zwycięzców czekają wspaniałe nagrody. A w jury Martyna Wojciechowska. We dwoje. W niedzielę o siedemnastej piętnaście w T V N. Więzienie dla kobiet w Peru. Więźniarki walczą ze sobą nieustannie. Marlena jest tu zamknięta od trzech lat.
To strasznie jest. Nawet policjantki są.
Lesbijkami?
Tak. Kobiety chodzą w ubraniach mężczyzny. Perfumy od mężczyzny, wszystko od mężczyzny. Nawet się golą.
Cela. W niedzielę o dwudziestej trzeciej piętnaście w T V N. Stan polskiej i światowej gospodarki. W co inwestować? Jakich wydatków się wystrzegać? Analizy, notowania, wyniki. Fakty, ludzie, pieniądze. W poniedziałek o dwudziestej trzeciej piętnaście w T V N.
Program Fakty, Ludzie, Pieniądze. Sponsoruje Netia. Lepsza perspektywa.
Partia Narodowa da temu krajowi nową szansę.
Ktoś dąży do utworzenia czwartej Rzeszy.
Neonaziści organizują się na skalę światową.
Zamierzają wymordować miliony ludzi.
Wszystko zgodnie z planem.
Pewien agent odkrywa zamiary szaleńców.
Nie jestem na sprzedaż.
Zapłaci za to życiem. Kto teraz powstrzyma machinę śmierci? Film na podstawie powieści Roberta Ludluma. Strażnicy Apokalipsy. Część pierwsza w poniedziałek o dwudziestej czterdzieści.
Tylko Domestos skutecznie usuwa brud, na którym rozmnażają się bakterie. Domestos zabija wszelkie bakterie, wirusy i grzyby. Obecny w Polsce od dziesięciu lat w co drugim domu.
Kupując produkty Cif i Domestos wspierasz remont Centrum Zdrowia Dziecka.
Dla najprawdziwszych owocowych fanatyków Brando z sokami owocowymi. Brando, soczyście owocowe.
Tak, słucham. W czym mogę pomóc? Halo? Czy to teatrzyk dla dzieci? Proszę chwileczkę poczekać, już łączę.
Czy mogę zarezerwować trzy bilety do Krakowa na wtorek wieczorem?
Poproszę bilety na wtorek.
Nawet dzieci wiedzą, że przez telefon można załatwić wiele spraw, nie wychodząc z domu. A czy ty wiesz, że trzyminutowa rozmowa lokalna kosztuje tylko dwadzieścia dziewięć groszy? Twój czas jest wart dużo więcej. Nie trać czasu, zadzwoń, to się opłaca.
Telekomunikacja Polska.
Skittles, spróbuj tęczy smaków.
Co to?
To sekundowe naliczanie, siostro. Tylko w Plusie sekundowe naliczanie za złotówkę, a Siemens M pięćdziesiąt pięć z aparatem cyfrowym w promocyjnej cenie. Tylko w Plus G S M.
Uwielbiam się zmieniać, ale moje włosy tego nie lubią. Wypróbuj nową złotą linię Pantene Pro V. Jej prowitaminowa formuła z pięćdziesięcioma procentami kremu odżywczego regeneruje i chroni włosy, by były mocne i nie rozdwajały się. Złota linia Pantene Pro V. Mocne włosy nie boją się zmian.
To jest piwo. Ciekawe, jak oni to robią.
To kwestia górskiej wody. Tak. Taka woda jest tylko w Żywcu. Był kiedyś w browarze stary Warzelany. Na piwie znał się jak nikt inny. Niestety synów się nie doczekał, no i musieli sprowadzić nowego. Facet miał kilka niezłych pomysłów, oprócz jednego. Chciał przenieść browar. Mówił, że woda jest wszędzie. Od tamtej pory nikt się już na to nie odważył.
Najlepsze piwo powstaje z najlepszej górskiej wody. Czerpiemy ją z krystalicznie czystego górskiego źródła. Dlatego nasze piwo ma tak wyjątkowy smak. Nasza pasja, twój żywiec.
Program Fakty, Ludzie, Pieniądze. Sponsoruje Netia. Lepsza perspektywa.
Roman Młotkowski, witam Państwa. Mamy złe informacje dla wszystkich, którzy chcą skorzystać z ulg związanych z mieszkaniami, budową lub remontem. Ulgi są, ale pozorne. Ministerstwo Finansów dowodzi, że wykańczanie to ani remont, ani modernizacja i dlatego nie ma mowy o tym, by w tym przypadku z ulgi remontowo-modernizacyjnej korzystać. Ci, którzy wykańczają mieszkania, nie obliczą. Ci, którzy zrobili to wcześniej, obliczyli, mogą mieć kłopoty.
To, że skorzystali, to wcale nie znaczy, że już nie można do nich się dobrać i tej ulgi im odebrać. Dlatego, że wszystko opiera się na pokrętnych interpretacjach.
Zlikwidowaną dużą ulgę budowlaną zastąpiła tak zwana ulga odsetkowa. Ulga tak zwana, bo dla bardzo wielu niedostępna. Wymóg oddania mieszkania przed upływem trzech lat od uzyskania pozwolenia na budowę skutecznie pozbawił szans na jej wykorzystanie tych, którzy kupili mieszkanie w osiedlu budowanym przez spółdzielnię lub dewelopera. Jakie będą skutki tych rozwiązań dla rynku budowlanego? Zapraszam na program Fakty, Ludzie, Pieniądze w poniedziałek o dwudziestej trzeciej piętnaście.
Program Fakty, Ludzie, Pieniądze. Sponsoruje Netia. Lepsza perspektywa.
Kolejne miasta mają swoje pięć minut. O sławę walczą Tarnobrzeg, Zamość, Biała Podlaska. Ich przedstawiciele staną do boju na ubitej ziemi. Jak wykonają swoje zadania? Czy się ich nie ulękną? Z pewnością nie będą szczędzić wysiłku, by zwyciężyć. Muszą ocalić honor swego grodu. Zmagania miast. Jutro o siedemnastej dwadzieścia w T V N. Pieniądze, władza i seks.
Musisz iść na moją randkę. Zadzwonię do niego. Ten facet to babożerca.
Niebezpieczne namiętności.
Jesteś winna.
Fantazje, do których boisz się przyznać.
W twoim życiu nigdy nikogo nie było i nigdy nikogo nie będzie.
Dzika orchidea. Jutro pięć minut po północy w T V N. Mieli tydzień na przygotowania. Przed nimi wymarzone nagrody. Trzeba tylko sprostać wyzwaniu. Zadanie z pozoru wydaje się łatwe, ale nerwy, stres i emocje robią swoje. Próba jest tylko jedna. Chwila prawdy. W niedzielę o dwudziestej trzydzieści w T V N. Marzysz o przygodzie swojego życia. Chcesz poznać czarującego mężczyznę. Myślisz o romantycznym uczuciu. Jeśli jesteś niezamężną, młodą i odważną kobietą, szukasz prawdziwej miłości w swoim życiu, chcesz przeżyć coś, czego nigdy nie zapomnisz, weź udział w nowym, niezwykłym programie T V N. Wyślij S M S pod numer siedemdziesiąt pięć dwadzieścia sześć, napisz w nim, ile masz lat i czym się zajmujesz. Lub zadzwoń zero siedemset czterysta osiemdziesiąt trzy zero zero zero. W tym programie spełniają się marzenia.
Pete? Co to za hałas?
Hey, Petey, those are gunshots!
Ktoś strzela.
Od niedawna.